Jestem teraz wolny, a upro, ale ja powoli idę. Mam dopiero jedenaście, dwanaście prędkości. Dobra, robi mi się coraz więcej. Dostałem sto pieniędzy. A na Rebirtha potrzebuję jeden. I teraz są te głodne wilczki. Jak mi się uda sześć? Będzie fajnie, tylko stamina. Ej, dobra, skakanie. Ej, udało mi się jakimś cudem to szerzyć. Dobra, to nie jest tak źle, jak się spodziewałem. I teraz otwieramy tą skrzyneczkę i dostaliśmy coś. A to zwierzak, ja wiem skąd to jest. Dobra, tam do tej skrzyneczki musimy... E, co to? Co, co? Co to znaczy U F O? Ja się boję. Ja się boję. Ale z prędkością... No to do tej szczęki to my musimy dotrzeć. A więc teraz będziemy swoją staminę ulepszać i to bardzo, aby być, aby być dobry. A teraz musimy zdobyć więcej kroków. Patrzcie, ale my jesteśmy słabi. My, my jakimś cudem wilki pokonaliśmy. A ten typ to jest to dopiero jakiś szybki. Nie robił rebirth. Dobra, patrzcie. Oni teraz do niego się tam będą wspinać. Dobra, ej, dobra. Podoba mi się to. Nie. Czekaj, czy my zaczynamy od zera i zrobimy tego rebirthka? Nie. No ale się mam. Tak, wytrzymałość. No i... <laughs> Nie no. My tej złotej sztuki nie, nigdy nie dostaniemy. W niej może być coś dobrego. Najpierw ulepszamy sobie staminę. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Stamina jest? Okej. Dobra. Pyk. Ja spróbuję jakoś to przejść.
Dobra, patrzcie. Po... Jesteśmy
Cieszę się, że
najszybsi.
Chyba nigdy nie kochał. Ja byłam dla niego tylko jakąś zabawką. Dlatego chciałem cię bardzo przeprosić, wyjaśnić parę kwestii.
Dobra. Już, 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 już.
Że przynajmniej razem.
Myślałam, że ty też tego chcesz.
To nie jest takie proste, jak myślisz.
Dobra. Otwieram skrzynkę. O, co to? Ile to mi daje prędkości?
Zdradziła go, zostawiła go.
Ej.
Ona wraca tak jakby nigdy nic robić nie A, a on, on to super
Dobra. Dobra. Dobra, potrzebujemy chyba...
Wezmę z nim rozmowę. Wiem, że chce być ze mną. Cieszysz się?
Ale potrzebujemy wytrzymałości. I tej staminy. To gotowe na ryberówkę? Nie, żartuję.
Ja im przerwę tę sielankę. Nie, tak nie będzie. Zaraz im już nie będzie tak miło.
Idziemy tak z tobą, ale
Spokojnie, Luiza.
Dobra, nie mogę zrobić pięć dupki, ej, dlaczego? Ej, dobra. No to już nie będę szybszy. No i już. Już, dobra. Musimy teraz napić się wojanka. I na tym nastroju musimy... Musimy pokonać jelenia. Więc dobra. Idziemy. Nie, i mnie pokonali. I na serio to żartowałem, bo ja mogę robić... Nie mogę robić ryberówka. Mogę jednak. Nie mogę. Nie, no. Ja cały czas biegnę blisko ich strony. To ja tak muszę dobrze urządzić. Dobra. Jeszcze z takim pocikiem. To dopiero jest kosek. Dobra. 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 Dobra, dobra. Oj, jeleniu. Nie ma, że ty sobie do mnie pójdziesz.
Dobra. Tu myślę, że już przestajemy dawać radę. Nie, dobra, ja tracę staminę. Szybko. Tu jest wyjście, dobra. Ej, ej, dali... Dajemy radę. Dobra, niech ktoś ich tam zajmie. Dobra, oni muszą się do nas zostać. Ej. Nie, akurat oni są tam na końcu. Ej, dobra, ja mam pomysł. Zbieram sobie te kraczki. Dobra, ryzykuję. Nie, już sekundę. Jeszcze mi szybko wytrzymałość. No nie, dobra. Ale
Dostarczył niepodważalnych męża,
zrobiliśmy rebirthka. O, jesteśmy słabi. Ła.
Kilka miesięcy.
Dobra, ile potrzebujemy na kolejnego rebirthka? piętnaście.
Nazywaj to jak chcesz, martwi mnie twoja przyjaźń z baronem.
K.
Byłam ostatnią kropelką, że wyszłam za Jacka.
To the hallmarks of your
Aha, dobra. Dobra, to my nam te same kloczki. Nie, żartuję, nam też stamina.
Jestem będzie Dave.
Używaj go zgodnie z instrukcją użytkowania.
Ale mi teraz to rośnie. Uhuhu. Dobra. Teraz jesteśmy najlepsi w tą grę.
Szansą wygrania miliona złotych.
Dobra.
Muszą opanować nerwy, skoncentrować się i odpowiedzieć na osiem pytań. Zobaczcie, czy wykorzystają swoją szansę.
Dobra.
Do gry o milion zapraszam przyjaciół. Przyjaciele Andrzej i Jakub. Pierwszy z Lubelszczyzny, drugi z Warszawy. Andrzej
Dobra. Ja muszę zrobić jak najwięcej rebirthków.
Kuba pracuje w
Ale wątpię, że to się
Konik to gospodarka przestrzenna i chciałby polecieć w kosmos.
uda. Dobra, już ostatnie pieniążki.
Oczywiście.
Za to.
Zawodowo to tak jest związane z Stylistą fryzur?
Ale sobie nie boję pokonać.
E, Jakub, wyszedłeś fryzurę? Tak. Trochę tam odstają te włosy. No właśnie zwracałem uwagę, żeby poprawić. Coś ja...
A uciekamy.
Jakubie, ty też stylista? Znaczy, przepraszam, jak się mówi fryz... Stylista. Stylista włosów? E, nie, ja mam zdecydowanie bardziej stateczną pracę.
Dobra, mamy na rebirth.
Jestem pracownikiem administracji państwowej.
Kolejny rebirth. Patrzcie.
Ochrona środowiska, bo to jest resort środowiska, tak?
No właśnie. Więc sami widzicie. My teraz już więcej prędkości. Dobra. Dobra, pyk. Dobra, patrzcie, patrzcie. No nie robię jakieś więcej rebirthów w kolejnych odcinkach, ale teraz ile mam tej staminy? Uhuhu. No to teraz to idziemy robić, nie wiem, co chcemy. Fajnie, bo o tej godzinie jest niby Steal Brainrot. Zaraz to sprawdzimy. Dobra, dobra, zarabiamy. Ile my teraz, dobra. Więc myślę, że w kolejnym odcinku zrobimy dużo więcej perfów, tylko musimy być troszeczkę lepsi. A więc teraz nie, że to koniec. Włączamy na ukraść Brainrot i sprawdzamy, czy jest ten event. Nie ma. A był na drugim tam koncie był koncert. Hmm. Jak coś, to ja jestem z drugiego konta, czyli z tabletu. Czyli na tym, gdzie teraz nagrywam. A jeszcze sprawdźmy, co to jest. Nie grałem. Ej, dobra, no to ja to robię. No ja to robię, moi drodzy. O, ale ja jestem wolny. Dobra, on ma mnie gdzieś. Ej, dobra. Mój brain. Ej, dobra, kolejny z Robux. Dobra, ale tą grę zagramy. Indeks. Jest dobra, jest i więcej. Dobra. Wybraliśmy już jakieś dobra. I to mi się podoba. I teraz ci ludzie co się pytają, dlaczego dlaczego wy tu macie tylko są dwa gry. Dobra, mamy. Ile? Dobra, dobra. Dobra, dobra. Ile kasy, dobra. Dobra. Ja chcę to kupić, bo wtedy będziemy dość szybsi, a więc ja idę po dry, dry. Patapim. Szybko, szybko, aby zdążył. Dobra, zdążyłem. Jakoś to łatwo idzie. Zbyt łatwo. Pyk, pyk, pyk. Dobra, zbyt łatwo to idzie. O nie.
Dobra, ej, dobra, udało mi się jakoś ukraść. Dobra, więc moi drodzy, w tym momencie, więc w tym, moi drodzy, momencie, a szybko, bo, bo Ej, dobra, to jest blisko. Ej, dobra, szybko kradniemy. Ej, czajcie, że tutaj do walki leżą Bombardilo? Dobra, ja was na razie zapraszam do odcineczka, gdzie będziemy grać i nie dość jeszcze się pojawił mityczny, idziemy potem zagrać. Dobra, szybko to coś śpią, a więc ja tu ukradnę. Ukradnę im coś, dobra. Ukradłem. Więc ja was bardzo serdecznie zapraszam na kolejne odcinki. W tym momencie się wyświetlają, gdzie znajdziecie nasz kat, odcinek, gdzie gramy w tą grę. A teraz, a teraz, moi drodzy, zobacz, patrzcie. No patrzcie, graliśmy dwie gry dzisiaj. I tu jest jakiś bot z Brainrot. Uhuhu. Ale on mi kasę wygenerował. To mogę już kupić, ale to już w następnym, gdzie będziemy w tę grę grać. Bye.